Specjalnie było sobie wymyślone, że chcę mieć białe okulary, białe oprawki, takie yo, nie?
Wiesz, taki, żebyś jak dzidzi.
Trochę młodzieżowy. A teraz niechcący jeszcze wyszło, że ten pasek w zegarku i kupiłem sobie zamiast czarnego biały i jest wiesz, biały, biały, nie?
No. No właśnie tak miałem patrzeć, że coś mówi, co mi tak tu nie gra? Tak, już wiem co.
Wiesz, zajebiście jest, nie?
Czekaj, ja sobie zdejmę woblera, bo to w ogóle...
I jeszcze mam białe gacie, nie?
Chociaż nie.
Czy jakieś cześć siemanko, czy coś, czy...
No, nie no, możemy się przywitać, nie? Możemy się przywitać normalnie.
Dzień dobry.
Czekaj, przede wszystkim to głosy muszę wyłączyć w telefonie. Dobra, nagrywam was.
A tu już się kameruje się?
Tak, to już się kameruje. Ale okulary naprawdę zdejmij, bo to jest bardzo nieprofesjonalne. To jest brak tego tam dla ludzi.
Czego? Savoir vivre?
Tak, bo to wiesz, to jest takie,
A jeśli na przykład to są przy okazji moje okulary korekcyjne, bo jestem ślepy jak kret na przykład.
żebyś nie wpadł do wody.
Albo mam światło.
Cześć, witajcie, Piotrek Czerwiński, Team Dragon.
I Kamil Zaczkiewicz, również Team Dragon, Team Strike Pro.
Jesteśmy dzisiaj tutaj nad Odrą. Ja przyjechałem zasadniczo na zaproszenie Kamila i Kacpra, którego zobaczycie w dalszej części. No i może Kamil opowiedz nam trochę, gdzie jesteśmy. Oczywiście Oczywiście bez podawania konkretnej miejscowości, ale może powiedz nam coś o tym odcinku rzeki.
Znaczy jesteśmy na Dolnośląskiej Odrze. Mamy początek sezonu boleniowego i zaprosiłem Piotrka, żeby spróbować na dużej nizinnej rzece złowić jakąś ładną rapę. Jak widzicie, warunki są już coraz bardziej sprzyjające, coraz bardziej się ociepla, ryby są coraz bardziej aktywne. Także mamy nadzieję, że pokażemy Wam w filmie jakieś ładne bolenie i sprzęt, jaki przygotowaliśmy do ich łowienia.
I tak na pewno jak zauważyliście już, mamy tutaj dwa wędziska z serii hm62x, ale no, nie da się ukryć, że nasze podejście do tego boleniowania jest zupełnie inne. I co ciekawe, ja ogólnie łowię u siebie na bardzo małej rzece, a tutaj stosunkowo zdecydowałem się na dużo mocniejszy sprzęt niż Kamil, ale oczywiście jest to podyktowane konkretnymi uwarunkowaniami. I teraz może Kamil powiedz, o co dokładnie chodzi i dlaczego właśnie taki twój wybór odnośnie głównie kija.
Znaczy wybór mój jest podyktowany przede wszystkim już latami spędzonymi nad brzegiem tej rzeki i jest to gdzieś tam suma tych wszystkich doświadczeń, które gdzieś tam przez ten czas zebrałem. Ponieważ łowimy w trudnym terenie, nie lubię chodzić z dwiema wędkami i używam jednej wędki relatywnie uniwersalnej, taka, która pozwala mi łowić zarówno klenie na takie trochę cięższe przynęty, bardziej lotne, jak i bolenie. Rzeka tutaj nie jest duża, aż takich wielkich odległości nie musimy osiągać, także te woblery też nie są aż takie bardzo ciężkie. Myślę, że tam maksymalnie bezsterowe konstrukcje tam do 15 gramów. Także jestem w stanie obsłużyć to wszystko jednym wędziskiem i mam wędzisko właśnie w ciężarze wyrzutowym 3 do 15 gramów z serii hm62x, jak wcześniej Piotrek powiedział. Długość 2,75 jest taki uniwersał. Świetnie się sprawdza zarówno właśnie w lżejszych przynętach, głównie smużaków, bo głównie klenie łowię na smużaki, jak i woblery sterowe między 5 a 9 cm, plus bezsterowce takie do 9-10 cm, 15 gramów. One praktycznie oporu w wodzie nie stawiają, także w zupełności tym kijem możemy je obsłużyć, a jednocześnie, co mam nadzieję zobaczycie, nie brakuje mocy, żeby tego bolenia wyholować.
Czyli po prostu krótko mówiąc, postawiłeś na uniwersalizm i możliwość łowienia zarówno lżej, kleni, jazi, ale też mając na uwadze to, że w każdej chwili możesz gdzieś tam spróbować złowić bolenia.
Dokładnie, dokładnie, wręcz takim wędziskiem z powodzeniem można z premedytacją łowić za boleniem, nie tylko okazjonalnie gdzieś tam jak się spławi, tylko po prostu naprzemiennie zakładać przynęty zarówno kleniowe, jak i boleniowe. Mogę też dodać, że taka wędka też bardzo dobrze się spisuje, na przykład podczas nocnego łowienia sandaczy na woblery, które też wąsko pracujące, takie uklejokształtne, Bardzo dobrze taka wędka też się sprawdza do takiego łowienia.
Tak, i co ciekawe, tutaj też jest taka różnica, że Kamil zastosował plecionkę, która też w pewnym stopniu, ja jak widzicie mam nawiniętą żyłkę, ja mam troszeczkę też wędzisko HM62X, tylko jest ono troszeczkę mocniejsze, ale w moim przypadku jest to podyktowane tym, że ja stricte ustawiłem się po prostu pod bolenie. Tu mam wędkę do 25 gramów, od 5 do 25 gramów 2,75, do tego kołowrotek jest to nowy Zauber w rozmiarze 4000, żyłka HM80 20. Powiem Wam szczerze, że ja przez długi okres czasu łowiłem na plecionki bolenie, ale jakoś tak od tego sezonu chciałem wrócić do żyłki i jak na razie jestem zadowolony. Kiedyś łowiłem z powodzeniem na żyłkę i teraz po prostu wróciłem i ta żyłka akurat ja ją stosuję również przy jaziach, przy kleniach, w rozmiarze o średnicy 0,16, gdzieś tam przy okoniach w zimę, jeżeli plecionka odpada. I tutaj po prostu postawiłem na średnicę 0,20, która myślę, że w zupełności jest takim fajnym kompromisem pomiędzy odległością rzutów a wytrzymałością.
No ja znowu łowię, jak Piotrek powiedział, łowię plecionką i znowu odwrotnie. Ja kiedyś łowiłem na żyłkę, przeszedłem na plecionkę głównie ze względu na to, że wędki, których zacząłem używać, może nie tyle są delikatniejsze, co mimo swojej szybkości podczas wymachu jednak głęboko pracujące.
No i plecionka to jednak niweluje, zwiększa szanse na to, na pewne zacięcie, zwłaszcza na większej odległości.
I przy bezsterowcach na przykład właśnie, kiedy łowimy na bardzo dużych dystansach, to jednak procent skutecznych zacięć jest dużo wyższy niż przy żyłce, bo jednak na takim dużym dystansie ta żyłka jednak się mocno potrafi rozciągać. Ja w tej chwili używam, tutaj mam nawiniętą 8-splotową HM8XP Braid. Tutaj mam akurat 0,10, jest to taka dosyć cienka linka, ale ona znowu dobrze się sprawdza przy kleniach. Przyponu nie używam, głównie łowię,
Znaczy 0,10, ja uważam, że 0,10 to jest bardzo fajny kompromis pomiędzy... Ja sam używałem plecionek właśnie o przekroju tak właśnie 0,10, powiedzmy od 8 do 9 kg wytrzymałości, więc jak najbardziej się z tym zgadzam. Poza tym używanie, schodzenie z plecionką na takiej rzece do 0,06 czy tam do 0,8 to troszeczkę się mija z celem, bo no wtedy sobie sami Czy ja wychodzę z założenia, że zawsze warto mieć zapas mocy, żeby przede wszystkim tej ryby nie męczyć zbyt długim holem i to też jest istotne.
nie ma sensu.
I stąd, no mi na przykład to, że mam żyłkę i jej no, jakąś tam rozciągliwość, tak, niweluje dosyć mocne wędzisko. Kamil preferuje delikatniejsze wędki, ale on sobie gdzieś tą delikatność, tą większą spolegliwość sobie gdzieś tam niwelujesz tym, że stosujesz plecionkę.
Tak, tak.
I to tak się w sumie wychodzi, może nie na to samo, bo nie można tak powiedzieć, ale no gdzieś mniej więcej gdzieś tam to działa, tak? No w ten sposób.
Tak, no ale tutaj właśnie nawet mimo użycia takiego relatywnie lekkiego zestawu, no tutaj nie miałem sytuacji, nawet mierząc się z dużymi rybami, jakiegoś poczucia braku mocy czy braku kontroli w ogóle nad rybą podczas holu, aczkolwiek tu mówimy cały czas o brzegowym łowieniu, kiedy tą rybę łatwo jest odciągnąć z nurtu na spokojną wodę i ten hol jakby poprowadzić według własnego scenariusza, a jednak łowiąc od strony wody, z pontonu czy z łodzi, jednak te zestawy muszą być dużo mocniejsze, bo jednak stoimy na kotwicy i tą rybę musimy podciągnąć pod nurt i tutaj nie ma sensu, żeby te ryby gdzieś tam zamęczać holem i wtedy i wędzisko mocniejsze i grubsza plecionka, ale znowu łowiąc z wody mamy ten komfort, że możemy sobie pozwolić na przykład na zabranie dwóch zestawów, wtedy jeden pod bolenie, jeden pod klenie, dopasowany do używanych przynęt i no tak, żeby to łowienie było dla nas i przyjemne, a żeby właśnie tych ryb też nie zamęczać, także komfort łowienia ponad wszystko.
Tak. A zresztą nie sztuką jest się obwiesić wszystkim i potem po prostu na każdym co 20-50 metrów stawać i po prostu mieć zadyszkę i sobie gdzieś tam robić odpoczynki, tak? Tylko jeżeli już jedziemy nad wodę, no to mamy też, musimy mieć jakiś komfort, musimy mieć poczucie komfortu i to jest chyba też bardzo, bardzo, bardzo istotne. No, zabrać ze sobą wielką torbę, trzy wędziska, czy tam nawet dwa. Ja wiem, że wędkarze tak robią, ale no czy to jest fajne, mówiąc już tak kolokwialnie, czy nie, no to już pozostawiamy wam do oceny. My jednak stawiamy raczej na zmaksymalizowanie tego komfortu nad wodą.
Mamy pierwszą rybkę. Wziął na napływie najbliższej główki, na bezsterowego woblera. Jakiego jeszcze Wam nie mogę niestety w tej chwili pokazać, bo są one w fazie testów, ale wkrótce usłyszycie o nich troszeczkę więcej. Rybka taka około 65 cm. Mam ją w podbieraku. Gumowana siatka, nasze podbieraki od Pafexa. Pokażę Wam rybkę i szybko ją wypuszczamy. Odpoczął w wodzie. Taka rybka. Srebrna torpeda. Wraca do wody. Pierwszy.
Idziemy po następnego. Mamy kolejnego bolenia. Wziął na napływie główki. Jak na początek sezonu. Bardzo silna ryba. Albo się przełożył po prostu i owinął się linką. No niestety, bywa i tak. Rybka sobie popłynęła. Trudno, może innym razem się spotkamy i wtedy pokażemy do kamery.
Tak, ale co jest jeszcze bardzo fajne, co nam się dzisiaj udało zrealizować i z czego jesteśmy mega zadowoleni, to to, że spotkały się tutaj tak naprawdę dwie filozofie łowienia boleni. Kamil starał się dzisiaj szukać ich głębiej, dlatego że ryba się nie pokazywała. Ja zasugerowałem się tym, że szukałem miejsc, gdzie po prostu widziałem drobnicę. Nie widzieliśmy, ja nie widziałem nawet jednego ataku bolenia, wyjścia, zagonienia, pogonienia, nic. Gdzieś tam jedno oczko już potrafiło zwrócić moją uwagę, żebym na przykład w danym miejscu się zatrzymał. I tak udało nam się złowić dzisiaj dwie ryby, ale każdy z nas praktycznie, ja szukałem woblerami głównie z własnej produkcji, ręcznie robionymi przeze mnie woblerami, które chodzą gdzieś bliżej powierzchni, tak jak łowię u siebie, a Kamil jednak gdzieś tam penetrował głębsze partie wody, no i to zagrało. Zagrało Kamilowi, zagrało też mi. Ja miałem co prawda jedną rybę, Kamil miał dwie, druga mu niestety spadła, ale gdzieś tam no można powiedzieć, że dwie filozofie, które gdzieś tam sobie założyliśmy i sposób nawet obławiania tych miejsc, no to zagrało. Nie widać było dzisiaj aktywności ryb, ale mimo tego coś tam się udało złowić, więc uważam, że to jest gdzieś tam jakiś...
Konsekwencja pozwoliła zejść z tarczą, a nie na tarczy z łowiska.
Tak. Także uważam, że to jest naprawdę, naprawdę duży plus i fajnie, że się udało. Fajnie, że się udało właśnie w ten sposób taką strategię obrać. Ona jakieś tam efekty przyniosła.
Cześć, nazywam się Kacper Wołejszo, Team Dragon i Strike Pro. Znajdujemy się tutaj nad nizinną rzeką, dość dużą, w poszukiwaniu boleni. Zobaczymy, co z tego będzie. Zabrałem ze sobą wędkę, która jest w tym momencie nowością, właśnie weszła do sklepów, jest to Dragon Invader. Ma 2,70 długości, zależy nam na tej długości, żeby woblera, który jest relatywnie lekki, posłać w miarę daleko i móc czasami też obłowić miejscówki znajdujące się po drugiej stronie. 2,70 długości do 18 gram pozwala mi dość komfortowo poprowadzić większość moich boleniowych przynęt. Biorąc pod uwagę aurę, jaką mamy, czyli nie ma słońca, te ryby nie są wysoko, nie gonią uklejek. Zdecydowałem się łowić na woblerki takie bardziej cykadowate, troszkę niżej. Mam ze sobą flapjacka. Będę starał się łowić te bolenie troszkę głębiej, z tego względu, że no nic poza tak naprawdę miesiącem nie zachęca ich do wychodzenia już gdzieś w takie wyższe partie wody. Mam podpiętego Zaubera, jest to kołowrotek w tej wersji LT w rozmiarze 3000 z nawiniętą plecionką 0,10 w czterech splotach. Zależało mi też na tych czterech splotach z tego względu, żeby jakkolwiek nie przecierały się te przynęty. Wiadomo, łowimy tymi cykadkami raczej głębiej, tam na dole jest dużo kamieni, korzeni, małży, raciecznic, czegokolwiek, wszystkiego, co naprawdę chciałoby nam tą plecionkę przetrzeć. Więc zabezpieczając się jeszcze do końca, dowiązałem sobie fluorokarbon, odcinek metr, metr 20, Momoi 0,26.
Żeby jednak gdzieś tam zapobiec temu przetarciu i zminimalizować je, tak? Zaubera mam w tej wersji LT między innymi też dlatego, że jednak od rana do wieczora staramy się nad tą rzeką łowić, rzucać, robić tych rzutów naprawdę sporo i zależało mi też na tym, żeby ten zestaw był dość lekki. I tak jak w tej wędce mogliśmy sobie zejść w miarę budżetowo, powiedzmy w okolicach tam 250 zł, myślę maksymalnie na sklepie, tak kołowrotek, biorąc pod uwagę ilość oddawanych rzutów, musi już być troszkę mocniejszy. Co też na jesień w ogóle nie będzie przeszkadzało mi używać go do sandaczowania, czy już lada moment też do jakichś obrotówek pod szczupaki. Łowię to wędką już od jakiegoś czasu i tak naprawdę w miarę budżetowej wędce zaskoczyło mnie to, że przy szybkiej akcji i delikatnej szczytówce, która przyda nam się do czucia przynęty, ona ma bardzo paraboliczne i bardzo progresywne ugięcie podczas zacięcia, co powoduje, że przy dużej rzece, przy nurcie ta ryba podczas holu nam po prostu nie spada. Także biorąc pod uwagę, że aura jest mało tak naprawdę wiosenna, pada deszcz, jest dość wilgotno i mokro, nie tracę czasu, mam jeszcze trochę tutaj jasnego, nazwijmy to, do zachodu słońca, uciekam łowić. Na razie. Oho. Coś tam potrafi. Fajny taki w okolicach, myślę, 5 dyszek. Plus minus, nie wiem, 52, 48. Grubasek taki, to widać, że już robią chyba potarłowe z powrotem. Odbudowują sobie tam trochę siły, nie? I zrobią sobie troszeczkę grubsze brzuszki, ale będzie dobrze.